Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czy Cheezgul i jego Smash Squad niszczy królestwa, ale przede wszystkim własne. Witam wszystkich z tej strony Snow i tak jak już powiedziałem, dzisiaj zastanowimy się, myślę, że ten tytuł i wprowadzenie trochę kontrowersyjne, często pewnie e, może takie jakby nieadekwatne albo niesprawiedliwe, ale coś w tym rzeczywiście jest i dzisiaj sobie o tym porozmawiamy, jak to się stało. Zobaczcie, to jest Królestwo dwa sześć zero pięć Smash Squad, jeden z największych e, sojuszy w Rise of Kingdoms, super mocny. Mamy tutaj to powiedzenie właśnie You have fun smashing the kingdom. Jeśli kiedykolwiek oglądaliście filmik Cheezgula, to coś takiego słyszeliście. To słówko smash jest ogólnie śmieszne, to znaczy, wiecie, niszczyć, rozbijać. E, To, co Hulk też mówi, tak? Hulk smash. E, Z tego co pamiętam, przynajmniej ja nie jestem jakimś znawcą tych filmów superbohaterów, ale tak mi się wydaje właśnie niszczenie, tylko tutaj chodziło chyba jednak o niszczenie wrogów, a nie niszczenie samych siebie. Jak to się stało,
Jak do tego doszło, nie wiem.
że kolejne, można już powiedzieć, królestwo niestety e, kończy się z udziałem właśnie tego sojuszu? E, Jeśli cofniemy się trochę w czasie, to Smash Squad e, wcześniej był w królestwie jeden dwa pięć cztery. Wcześniej byli jeszcze w innym królestwie, już nie pamiętam, jaki to był numer, ale też stamtąd migrowali. No i migrowali właśnie na jeden dwa pięć cztery. Wtedy to było super mega królestwo, takie, które wiecie, mogłoby jak równy z równym rywalizować z dziewięćdziesiąt trzy czy tam dziewięćset sześćdziesiąt, co zresztą robili. No i tam też niedługo po ich migracji, wydaje mi się, że to też było może dwa K V K, e, zmigrowali na dwa sześć zero pięć. dwa sześć zero pięć to był dosyć mocny projekt, e, jakoś pół roku temu, e, mocno reklamowany. No i właśnie, reklama była taka, że to są osoby aktywne, osoby bardzo dobre, osoby naprawdę silne. Projekt polegał na tym, że miało to być królestwo jednego sojuszu, właśnie tego Smash Squad, który tutaj widzimy. Teraz mają siłę, zobaczcie, porównywalną w ogóle do mojego sojuszu, co jest absurdalne. Oczywiście oni jeszcze będą większą mieli siłę, no bo po K V K wrócą im jednostki. Myślę, że tutaj tą siłę będą mieli dużo, dużo większą, więc gdzieś tam pewnie wylądują w Besidzie i jakoś sobie tam będą grali i pewnie jakoś sobie też e, poradzą. Może jeszcze o tym sobie e, powiemy, no ale właśnie, ten projekt, kiedy o nim usłyszałem, bardzo mi się podobał i bardzo mi odpowiadał i bardzo mu kibicowałem, e, ponieważ sam Cheezgul tak go jakby reklamował na zasadzie, że to jest grupa graczy aktywnych, którzy po prostu chcą grać, chcą się dobrze bawić i chcą walczyć. Nie ma dla nich znaczenia to, czy wygrywają, czy nie wygrywają. I naprawdę te słowa tutaj wydaje mi się, że naprawdę źle się zestarzały.
Ponieważ cóż, dwie porażki w K V K i okazuje się, że królestwo, no można chyba powiedzieć, no z takiego królestwa, jakie to było, można powiedzieć, że dzisiaj przestało tak naprawdę istnieć. Dlaczego tak się stało? Wydaje mi się, że jest tutaj wiele czynników też zewnętrznych, na takich, na które no praktycznie nie mamy wpływu, no ale też pewnie nie wszystko tam działało tak, jak było mówione, że będzie działać. No bo jeżeli to by byli sami gracze z taką mentalnością, że my tylko chcemy walczyć i wygrywanie nie jest dla nas takie ważne, to szczerze, w tych dwóch K V K, które zagrali na dwa sześć zero pięć, naprawdę mieli dużo walki. Pierwsze K V K, e, przypomnę, grali Heroic Anthem z trz-, na trzy obozy, czyli jeden kontra trzy, naprawdę wybrali sobie trudne zadanie. Mieli tam inne obozy, które też trzeba powiedzieć były słabsze od nich, tak? Więc tam nie było tak jakby innej opcji zagrania tego K V K, tylko jeden na trzy, ale finalnie przegrali. Tylko że przegrali i wygrali jednocześnie, no bo zrobili tam zdecydowanie najlepsze numery z całego K V K, mnóstwo tam sobie nawbijali tych kill pointsów. Myślę, że tam im się walczyło naprawdę nieźle i to tak jakby pasowało do ich profilu, czyli nie wygrywamy, ale super nam się walczy. Natomiast później mieli naprawdę pecha w matchmakingu i zobaczcie, jak szybko może taki pech z matchmakingu naprawdę zniszczyć królestwo, bo zostali wrzuceni do K V K z dziewięćdziesiąt trzy i dziewięćset sześćdziesiąt. Po części też na pewno sami sobie wybrali taki los, bo to nie jest tak, że to się stało przypadkowo. Chcieli zawalczyć, to było odważne, super. Myślę, że gdyby tutaj były też jakieś inne królestwa, które by równoważyły, to zupełnie to by inaczej wyglądało. Też te free for all na pewno im nie pomogło. Ej, więc musieli tutaj walczyć kontra dziewięćset sześćdziesiąt, no które, umówmy się, było naprawdę dużo, dużo silniejsze, szczególnie jeśli chodzi o walkę w polu. Próbowali tutaj się, e, bronić na garnizonach, no ale co tak naprawdę można zrobić na K V K, gdzie się ma królestwo dziewięćdziesiąt trzy i dziewięćset sześćdziesiąt atakujące tutaj, albo mogli mieć źle, albo jeszcze gorzej, mogli na początku walczyć dziewięćset sześćdziesiąt, a później dziewięćdziesiąt trzy. No myślę, że naprawdę wielu z nas by się to nie uśmiechało, chociaż oczywiście hejterzy zawsze, o, powinniście tutaj walczyć z tymi, a tutaj z tymi, a tutaj z tamtymi. Wiadomo, że to też jest duże obciążenie dla każdego królestwa, w którym jest Cheeseghoul, no i te osoby, które są z nim właśnie tam w tym, e, Smash Squad. Myślę, że jeden raz zrobili naprawdę taką słabą rzecz, kiedy udało im się, e, wziąć tutaj tą bramę do Kingslandu i wtedy ja w ogóle się tak trochę <laughs> przestraszyłem, bo nagrałem już odcinek, w którym powiedziałem, że K V K praktycznie się skończyło i dziewięćdziesiąt trzy wygrywa, a był taki moment, że dwa sześć zero pięć wzięło sobie tutaj tą bramę i te mniejsze królestwa też wzięły tutaj bramę i była szansa, że zaatakują dziewięć trzy razem z dziewięćset sześćdziesiąt i wtedy dziewięćdziesiąt trzy miałoby naprawdę problem. Wydaje mi się, że to była taka szansa, że jeszcze wszyscy walczyliby o Zigurat w tym Kingslandzie i mogło być naprawdę bardzo ciekawie, ale dwa sześć zero pięć tego nie zrobiło.
Coś tam narzekali, że nie mogli budować flagi w Kingslandzie, bo nie mieli surowców. To mi się akurat najbardziej nie chce wierzyć. E, Mówili też, że akurat wtedy, kiedy tą bramę mieli, to mieli taki swój downtime i czekali, aż się pojawi więcej graczy, żeby tutaj tak naprawdę silnie zaatakować. To już bardziej bym uwierzył, ale i tak kurczę, szkoda, szkoda tego momentu. Myślę, że mogli chociaż spróbować. dziewięćdziesiąt trzy było naprawdę mocno skoncentrowane na dziewięćset sześćdziesiąt, a wiecie, w takich królestwach zawsze są jacyś tam aktywni gracze, więc coś zawsze można próbować. Y, A oni zamiast choćby spróbować tutaj wybudować flagę i robić cokolwiek, to zaatakowali te słabsze królestwa, co było naprawdę słabe. No ale to są takie rzeczy, które się zdarzają, to jest jakaś jedna mniejsza sytuacja, nawet w większości królestwach by o tym zapomniano, ale właśnie, kiedy masz największego youtubera w grze, e, to nic ci nie zostanie wybaczone, nic ci nie zostanie zapomniane, nawet rzeczy, które tak naprawdę nie są przywarą, które zrobili dobrze, e, często są uważane za to, co zrobili źle i to jest naprawdę duże obciążenie i to są właśnie te czynniki zewnętrzne, o których mówiłem. Ale szczerze, e, tyle ile było mówione właśnie o tym, jak dobierani są gracze, jak leadership jest dobierany i tak dalej, e, to wszystko trochę się słabo zestarzało. I nawet widać dzisiaj po tym, jak Cheeseghoul opowiada e, o tej migracji, że naprawdę spuścił z tonu. Tak? Pamiętam, kiedy promował dwa sześć zero pięć, to właśnie mówił o tym, że, że jak tutaj super walczymy i jakie jest fajne nastawienie i w ogóle wszystko pięknie. E, I zobaczcie, jak takie jedno K V K może zmienić wszystko. Bo wydaje mi się, że to pierwsze jeszcze tak bardzo nie, ale właśnie to K V K, które mieli tutaj, e, było gdzieś tam, no nie wiem, gwoździem do trumny, chyba możemy tak powiedzieć. Ciekawy jestem, jak tam w ogóle wewnątrz się dogadywali. Na pewno z takimi projektami zawsze trzeba uważać, bo to jest, wiecie, kiedy się tworzy nowe królestwo, to jest mnóstwo nowych graczy tak naprawdę, którzy nigdy ze sobą nie grali, nagle zaczynają wszyscy ze sobą grać i może podstawa, jakieś tam, nie wiem, trzydziestu, pięćdziesięciu graczy to były osoby, które już grały ze sobą wcześniej i były ze sobą w jednym sojuszu, no ale jednak dużo osób tam przyszło. I tych osób tak naprawdę, y, ciężko jest poznać, tak? Nie wiadomo, tak naprawdę poznajesz osoby wtedy, kiedy wiesz, kiedy już z nimi grasz. Ej, I no i cóż, ej, i tak jak widzimy, niestety, ale ta cała przygoda, e, się skończyła. E, Cheeseghoul teraz poszedł na królestwo dwa sześć osiem osiem. Życzę im wszystkiego najlepszego. Na pewno nie, żeby podzielili, e, ten sam los co jeden dwa pięć cztery i właśnie dwa sześć zero pięć. Czym to było spowodowane, ta szybka migracja? Nie jestem pewny, ale jak sobie popatrzę na Ligę Ozyrysa, to mam pewne podejrzenia, bo zobaczcie, jak sobie zobaczycie na zasady, ej, gdzie jest kto, to jeżeli zostaliby na dwa sześć zero pięć, tutaj popatrzcie na te światy Anubisa i Bastet, jakby zostali na dwa sześć zero pięć, to byliby w lidze Ozyrysa z dziewięćset sześćdziesiąt, tak? No bo tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć, no to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt byłoby w tym samych, w tych samych widełkach. Natomiast przechodzą na dwa sześć osiem osiem, są już w świecie Bastet, gdzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt nie ma. Czy to też nie było czasem jakimś tutaj czynnikiem do zmiany?
Cóż, ciężko jest znowu powiedzieć. Może mają jakiś plan na Ligę Ozyrysa, może chcieliby ją wygrać, może gdzieś tam chcą e, coś, coś zawalczyć. Ciężko tutaj też powiedzieć, czy to nie było czynnikiem. Myślę, że tak jak zwykle to bywa, tych czynników było bardzo dużo, że cały ten projekt, y, mimo że był piękny, to się w pewnym momencie okazało, że nie wyszedł. Myślę, że tutaj też w tym K V K była absolutnie duża frustracja, no bo e, trzeba było cały czas walczyć kontra królestwa, które są jakby cały czas dużo silniejsze. Czyli jesteś w królestwie, które jest bardzo silne, masz graczy, którzy naprawdę chcą walczyć cały czas, a się okazuje, że nie do końca jesteś w stanie to zrobić, albo co chwilę dostajesz oklep, jeżeli wychodzisz do pola, e, że musisz cheeseburgerować, nawet będąc bardzo silnym graczem. Myślę, że to też wielu graczom się po prostu nie podobało i to była narastająca frustracja plus ten hejt, który zawsze towarzyszy, e, tym królestwom, gdzie Cheesebull jest. No i tak jak mówię, to jest kwestia wielu, naprawdę wielu rzeczy. Ja bym nie powiedział, że ten plan ogólnie był zły, tylko często właśnie okoliczności. Wydaje mi się, że gdyby nie grali w tym K V K, albo gdyby w tym K V K zespoły podzieliły się troszeczkę inaczej, gdyby to wszystko wyglądało, e, inaczej, to całkiem możliwe, że dwa sześć zero pięć by sobie radziło, żeby to królestwo jeszcze trwało, e, miesiącami, a może nawet latami, a tak to niestety ta historia już się zakończyła. E, już będziemy tylko wspominać dwa sześć zero pięć. Nie jest to jakaś długa historia, umówmy się. Ona się praktycznie <laughs> zakończyła, zanim się jeszcze na dobre zaczęła. Ech, ale tak, tak bywa. Upadają królestwa, tak to zawsze jest w Rise of Kingdoms. Może właśnie poza dziewięćdziesiąt trzy, które jest bardzo, ale to bardzo długo w Imperium i tutaj chapeau bas dla nich, jak długo oni są w stanie się utrzymać, bo oni też nie wygrywali zawsze K V K. No bo z dziewięćset sześćdziesiąt to zobaczymy teraz, bo oni praktycznie zawsze wygrywają, albo zawsze wygrywali do tej pory, teraz im się nie wy-, udało wygrać, jak tutaj widzimy, ale dziewięćdziesiąt trzy to jest królestwo, które przeżyło swoje porażki i byli w stanie po tych porażkach cały czas funkcjonować i teraz znowu, kiedy będziemy mówić o najlepszych królestwach w Rise of Kingdoms, no to wydaje mi się, że duża część graczy powiedziałaby numer jeden na teraz to jest Królestwo dziewięćdziesiąt trzy, także yy, tutaj oni pokazują, że jednak można, że to nie jest uzależnione tylko i wyłącznie od tego, że wygrywasz K V K i wtedy królestwo jest, a jak przegrywasz K V K, to tego królestwa nie ma, kończy się i w ogóle. Czy inaczej, coś się kończy, coś się zaczyna. Życzę wszystkim oczywiście powodzenia. Myślę, e, że tutaj nie ma się absolutnie co na kim pastwić. Nie, nie powiedziałbym też, że to jest jakaś personalnie czyjaś tam wina. E, te osoby, które tutaj zostały, na pewno będą miały teraz trochę ciężej, chociaż myślę, że tutaj dalej są naprawdę mocni gracze. Pewnie spadną, spadną do jakiegoś Besidu, więc całkiem nieźle mogą sobie jeszcze zagrać i pozbierać paszporty. Jeśli chcą grać na takich największych królestwach, to oczywiście mogą sobie bez problemu migrować. Duża część graczy to są, to byli super wieloryby, więc oni mogą sobie migrować w każdym momencie. Podejrzewam, że niektórzy jeszcze stąd wymi-, wyemigrują, tylko do innych królestw i może czekają, aż te królestwa się otworzą i wtedy będą migrować. E, Tutaj myślę, że już nie będziemy za bardzo obserwować, e, co się dzieje na dwa sześć zero pięć. Myślę, że jak wiele takich królestw gdzieś tam odejdzie, czy się kiedyś odrodzi, no byłoby to na pewno e, bardzo ciekawe. Myślę, że do pewnego stopnia tak, ale chyba już nie do takiego stopnia imperium. E, Także tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jestem ciekawy, co wy myślicie o tym projekcie i o wielu innych projektach, bo przecież to nie jest jedyny projekt, który upadł. My niekiedy tak właśnie mówimy, a tutaj miało być super, a się nie udało. O wielu, o tych, o, e, tych projektach skoczków na K V K jeden, gdzie to jest jeszcze tysiąc razy trudniejsze, żeby coś takiego ogarnąć, gdzie te czynniki zewnętrzne przede wszystkim są jeszcze dużo, dużo mocniejsze niż na starszych królestwach, więc widzimy, że wcale nie jest to takie proste, żeby, żeby coś takiego ogarnąć, żeby królestwo utrzymać. Yy, I widzimy, że szczerze, jeżeli się kilka K V K przegrywa z rzędu, to bardzo dużo królestw po prostu na tym się kończy. Mimo że mamy jakieś wspaniałe ideały, opowiadamy o przyjaźni, o w ogóle fantastycznej atmosferze, yy, o tym, jak wszyscy walczymy, jak wszystko jest pięknie i tak dalej, i tak dalej, a później się zdarza jedna porażka, druga porażka i bardzo często to już wystarczy, koniec królestwa. E, tak chociażby e, można powiedzieć i przyrównać to do nas, bo u nas też bardzo dużych graczy odeszło, ale jedyne, co nas tutaj chyba gdzieś tam odróżnia, to że niektórzy zostali, dla mnie ci, którzy są wartościowi i, e, i ja tutaj też na razie jeszcze jestem, ale to nie był odcinek o siedem jeden, więc już go kończę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!